Rundy finałowej. Ostatnie siedem typowań od naszej komisji sędziowskiej można zdobyć po prezentacji amerykańskiego jive'a. Na parkiecie tancerze grupy pierwszej i ostatnia szansa oklaskiwania wszystkich trzynastu par tej kategorii Jive.
Well, they're over at the house every night, having a party of some kind of fight. They're breaking up the house every night. They're breaking up the house every night. They open up the bottle and everybody gets real tight. Monday's this, you know, Tuesday's that. Wednesday's the neighborhood chewing the fat. They're breaking up the house. Oh, they're breaking up the house. Every night they open up the bottle and everybody gets real tight. Well, well, Johnny Talking on the raising sun, raising the roof is all they've done. They're breaking up the house. Oh, they're breaking up the house. They're gonna have a meeting, gonna, gonna have some kind of fight. Last night and the night before, the fifty-five.
I dziękujemy pięknie półfinałowym parom klasy tanecznej B. Do miłego zobaczenia podczas rundy finałowej, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ na swoją odpowiedź w amerykańskim jive'ie czekają tancerze drugiej grupy. Oni również walczą o awans do rundy finałowej w tańcach latynoamerykańskich. Jive raz jeszcze.